Kluczem do zrozumienia dzisiejszych czytań jest słowo peryferie. I możemy je rozumieć na kilka sposobów. Po pierwsze, peryferie geograficzne, a więc realne miejsca poza centrum. Po drugie, peryferie społeczne, a więc to ludzie, których moglibyśmy nazwać niewidocznymi. Ubodzy, bezdomni, chorzy, samotni, migranci, więźniowie, osoby wykluczone. Ci, których łatwo ominąć. I po trzecie, peryferie egzystencjalne. To te miejsca w sercu człowieka, do których sami nie chcemy zaglądać. Grzech i poczucie winy, rozbite relacje, kryzysy, lęki, może życie, które mi nie wyszło. I to dzisiejsze słowo uświadamia nam po raz kolejny, że Bóg nie boi się peryferii. On je wybiera. Dlaczego? Bo właśnie tam człowiek nie udaje. W tych miejscach jesteśmy najbardziej prawdziwi, najbardziej autentyczni. Izajasz w pierwszym czytaniu mówi o ziemi Zabulona i Neftalego, krainie upokorzonej, krainie zapomnianej. To jest daleko od Jerozolimy, a więc religijnego centrum Izraela. Ale zauważcie, kochani, że właśnie tam naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków zabłysło światło. Właśnie tam znajduje się Nazaret i Kafarnaum, gdzie Jezus spędził 30 lat. A więc znakomitą większość swojego ziemskiego życia. On wychodzi z miejsca, które jest kruche, pogardzane, pominięte.
I w takim miejscu wybrzmiewają słowa Jezusa. Nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. I te słowa Jezusa stają się dla nas zaproszeniem, abyśmy ja i ty pozwolili, by światło weszło w naszą ciemność. Bo każdy z nas, jak tu jesteśmy, ma swoją Galileę. I właśnie tam Jezus dziś przychodzi. On chce spotkać nas prawdziwych, nie udających, że jesteśmy idealni, ale właśnie takich, jacy naprawdę jesteśmy. Zmagających się z grzechem i słabościami, czasami z nawarstwiającymi się problemami, kryzysami. Mówiąc krótko, z całą prawdą o nas, o której niekoniecznie wszyscy wiedzą. I takich ludzi wybiera Jezus. Słabych, grzesznych, poranionych. Uczniowie, których powołał Jezus, byli prostymi rybakami, zwyczajnymi ludźmi. Nie mieli tytułu magistra, doktora. Byli prości i nieuczeni. A jednak na zaproszenie Jezusa, pójdź za mną, zostawiają swoje sieci i idą za Nim. Znaczenie słowa sieci, o których mówi nam Ewangelia, jest bardzo głębokie. Bo tymi sieciami jest to, co daje nam poczucie bezpieczeństwa, czyli to, na czym opieram swoje życie. Idąc dalej, to nasze przyzwyczajenia, to nasze życiowe schematy. I zauważcie, że dopóki te sieci są w rękach uczniów, są zwykłymi rybakami. A gdy je zostawiają, zaczyna się ich nowe powołanie. Stają się rybakami ludzi.
Dlatego Kościół, jak przypominał nam papież Franciszek, jest powołany, aby dotrzeć na rozstaje dróg, do peryferii geograficznych i egzystencjalnych ludzkości. Tam, gdzie ludzie żyją strzępami człowieczeństwa, bez nadziei. I to nie jest dodatkowe zadanie Kościoła. To powinien być jego główny cel. Kościół jest od wychodzenia, bo tam, gdzie jest najciemniej, tam najbardziej potrzebne jest światło. Bo być chrześcijaninem to pozwolić Jezusowi wejść w moje peryferie. A być Kościołem to razem zrobić krok ku peryferiom drugiego człowieka. Zaproszenie na dziś. Podczas wieczornej modlitwy opowiedz Jezusowi o sobie, o tym, co przeżywasz, o tym, co nosisz w sobie. Opowiedz Mu tak szczerze o tych swoich sieciach, które może nadal trzymasz kurczowo w swoich rękach, a które nie pozwalają ci naprawdę iść za Jezusem. Zaproś Jezusa do tej swojej Galilei, przestrzeni, z których niekoniecznie jesteś dumny. Po prostu powiedz Mu w sercu: Jezu, wejdź w to miejsce. A po tej Eucharystii zrób jeden gest wyjścia z siebie. Zadzwoń do kogoś, kogo omijasz. Pojednaj się. Nie odkładaj spowiedzi. Zatrzymaj się przy kimś, kto nawet według ciebie jest na marginesie. Niech twoja wyciągnięta ręka do drugiego człowieka będzie przedłużeniem miłosiernej ręki Jezusa.
Kochani, skoro Bóg nie boi się peryferii, skoro właśnie tam zapala światło, to Eucharystia jest miejscem, gdzie to dzieje się naprawdę. Bo już za chwilę Jezus nie przyjdzie do idealnych. Nie przyjdzie do tych, którzy mają wszystko poukładane, ale przyjdzie do naszych serc takich, jakie są. I do nas, do Ciebie i do mnie kieruje dzisiaj swoje zaproszenie. Pójdź za mną, taki, jaki jesteś. Czy będę w stanie zostawić sieci mojego dotychczasowego życia, przyzwyczajeń i naprawdę pójść za Nim? Pamiętaj, Bóg nie boi się peryferii. On je wybiera. Odwagi.